Czy zimowy wyjazd nad Bajkał to koniecznie musi być ekstremalna wyprawa poza cywilizację dla ludzi gotowych na podróżowanie w każdych warunkach? I musi trwać przynajmniej 2 tygodnie? Wcale nie. Dlatego zaplanowaliśmy trasę zimowego zwiedzania syberyjskiego morza z myślą o turystach, którzy potrzebują nieco komfortu. Zapraszamy na wyjazd Bajkał w zimowej odsłonie. Będzie pięknie, poznacie wszystkie niezwykłe lodowe zjawiska na Bajkale i nacieszycie się nimi. Codziennie będziecie nocować w całkiem kulturalnych warunkach, a całą trasę zdążymy pokonać w czasie 11 dni. Bajkał to wielkie jezioro położone w głębi Azji. Ma ponad 600 km długości, a jego głębokość wynosi 1637 metrów. Każdej zimy na kilka miesięcy zamarza. Jest wtedy niesamowity i piękny w niewyobrażalny sposób. Lodowych zjawisk występujących na zamarzniętym Morzu Syberii po prostu nie sposób sobie wyobrazić, zanim nie zobaczy się ich na własne oczy. Pokażemy Wam połacie gładkiego, idealnie przejrzystego lodu, który wszystkich przybyszy wprawia w niewysłowiony zachwyt. Trafimy w miejsca, gdzie tafle urozmaicają wmarznięte bąbelki gazów. Zajrzymy do wnętrz bajecznych lodowych jaskiń, które wypełniają setki, a może tysiące sopli o niezwykłych barwach i fakturach. Na naszej trasie pojawią się torosy, czyli bloki lodu wyniesione ponad jego tafle oraz budzące grozę, a jednocześnie fascynujące swoim pięknem szczeliny, które rozrywają powierzchnię zamarzniętego Bajkału. Słowa klucze, które przyświecały nam przy planowaniu trasy Bajkał w zimowej odsłonie, to różnorodność, wielowymiarowość i wieloaspektowość. Dlatego nie zabraknie okazji do różnych oryginalnych aktywności. Zabierzemy Was do gorących źródeł na brzegu syberyjskiego morza i będzie nawet okazja, żeby poopalać się w promieniach syberyjskiego słońca. Chętnym zaproponujemy orzeźwiającą kąpiel w wykutym w Bajkale przeręblu. To może być jedno z najbardziej emocjonujących przeżyć podczas tej podróży. Spróbujemy też swoich sił w podlodowym połowie ryb. Będziemy cieszyć się piknikami na świeżym powietrzu i zwyczajnie bawić się wśród wspaniałych okoliczności zimowej syberyjskiej przyrody. Większość czasu spędzimy właśnie na łonie natury, na noc zatrzymując się w lokalnych pensjonatach i agroturystykach w nadbajkalskich wioskach. Wszędzie będzie minimum komfortu w postaci pryszniców i toalet w stylu europejskim. Wyżywienie to przede wszystkim kuchnia syberyjska z bajkalskimi rybami w rozmaitych postaciach i innymi specjałami miejscowych gospodyń, do których co jakiś czas będziemy zaglądać na obiady. Pobyt na syberyjskiej wsi będzie także okazją, by zobaczyć jej oryginalną zabudowę i z bliska przyjrzeć się codziennemu życiu w takich warunkach. Po zamarzniętym Bajkale będziemy poruszać się poduszkowcami, które na gładkich taflach rozpędzają się nawet do 80 km na godzinę oraz dzielnymi łazikami, które radzą sobie z najtrudniejszymi przeszkodami terenowymi na tafli syberyjskiego morza.
Oczywiście współpracujemy z doświadczonymi, sprawdzonymi w bojach kapitanami i kierowcami. To samo dotyczy szoferów mikrobusów, którymi pokonamy odcinki asfaltowe. A na koniec trasy czeka nas przejazd koleją transsyberyjską. Pojedziemy jednym z najładniejszych odcinków całej magistrali, prowadzącym wzdłuż Bajkału. Rzecz jasna, nasz zimowy wyjazd na Syberię nie może ograniczyć się do podróżowania po lodzie i odwiedzania wiosek. W planie mamy zwiedzanie Irkucka, słynącego z oryginalnej drewnianej zabudowy oraz zabytkowych cerkwi w stylu syberyjskiego baroku, a także wizytę w Ułan-Ude, znanym m.in. z największej na świecie głowy Lenina. Będąc w stolicy Buriacji, odwiedzimy pobliski Iwołgińsk. To lamaistyczny klasztor i uczelnia, będące centrum buddyzmu w Rosji. Po sąsiedzku znajdują się też wioski zabajkalskich starowierców. Pobyt u nich to okazja, by poznać ich historię, tradycje, spróbować znakomitej kuchni i trunków oraz posłuchać pradawnego śpiewu wielogłosowego. Przed nami wspaniałe lodowe zjawiska na zamarzniętym Bajkale, chwile relaksu w naturalnych, gorących źródłach, spacery po zasypanych śniegiem syberyjskich wioskach, zwiedzanie syberyjskich miast i spotkania z kulturą mieszkańców Syberii. Zapraszamy na wspólny wyjazd.